Tak jest, to jest ten dzień, widzowie, kiedy ja, dealerek duch, wrócę do żywych, a to za pomocą Doknesa, którego poproszę o zrobienie rytuału, który przywróci mnie do żywych. Doknes naprawdę chyba uwierzył, że jestem tym duchem, a nie jest to zwykłe przebranie. Ale to bardzo dobrze, ponieważ będzie to okazja, żeby poprosić go o coraz to dziwniejsze wyzwania, które będę chciał, żeby robił z moim ciałem. Tak, to brzmi dziwnie, bo to jest dziwny filmik. Jeżeli chcesz więcej takich dziwnych filmików, to zasubskrybuj ten kanał, bo są one codziennie. A teraz pozwólcie, że przejdę sobie przez moje sekretne przejście do bazy, którą zrobiłem ostatnio w grobie. Tak jest, w mojej piwnicy znajduje się tunel, który doprowadzi mnie do grobu. Wszystko jest połączone, ale jeżeli ktoś oglądał ostatnie filmy na kanale, to nic go nie dziwi. Aha, więc witajcie widzowie w moim grobie. A teraz się odciszmy i zobaczmy, co Doknes kombinuje właściwie z tym grobem. Uuu, Doknes! Doknes! Słyszę cię, wyczuwam cię, Doknes.
Bo?
Tak, to ja, duch dealerek!
Słyszałem? Gdzie? Gdzie?
Doknes, wykop grób, wykop mnie.
Gdzie?
To jest ten dzień, kiedy będę chciał, byś mnie ożywił.
Co ty mówisz?
Czy jesteś na to, Doknes, gotowy?
Ale gdzie?
Otwórz grób!
Gdzie ty jesteś?
Otwórz grób, Doknes! Jestem w środku. Nie pamiętasz?
A, w środku już odczupuję!
Jestem duchem, Doknes.
Ej, ty do mnie mówisz?
Tak, ja do ciebie mówię i widzę, przyszedłeś z Blue.
A tak, tak.
Będę prosił cię, Doknes, żebyś zebrał moje ciało, żebyś je ożywił.
Dlaczego ty jeszcze mówisz jak...
Doknes, Doknes, przyjacielu! Tylko ty, żebyś mnie ożywił!
Po co? Po co?
Nie chcesz, żebym wrócił do żywych, nie chcesz, by czekały nas kolejne zwariowane przygody? Pamiętasz? Jak robisz sobie jaja razem na Ferajnie i nie tylko. Pójdziemy na nowe przygody, Doknes.
Albo ze mnie? Albo ze mnie bardziej?
Doknes, to się zdarzało, ale uwierz mi, jestem innym człowiekiem. Jeżeli mnie uratujesz, będę dla ciebie miły.
Dobra.
Już zawsze. I nigdy nie będę robić sobie z ciebie jaj.
Nie, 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 nie wiem.
Naprawdę.
Dobra, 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 dobra. Dobra, biorę cię.
Zbierz moje ciało.
Będziesz mi już, zawsze będziesz dla mnie miły już, tak?
Zbierz. Przysięgam, Doknes, będę twoim najlepszym przyjacielem, jak zawsze chciałeś.
To cię mam przerzucić na drugą stronę rzeki?
Nie tylko Doknes. Zbierz najpierw to ciało. Zbierz to ciało, bo to dopiero początek procesu ożywiania mnie. Myślisz, że to jest takie proste? Niestety nie, Doknes. Żeby ożywić przyjaciela, będziesz musiał przejść serię wyzwań. Podnieś to ciało, Doknes.
Dobra.
Tak, weź na plecy i wypuść nas.
To trzymam cię za słowo w takim razie.
Musimy wyjść z tego grobu, Doknes. Ja za tobą.
Okej. Okej, okej.
Będę ci towarzyszyć dzisiaj w tej przygodzie.
I co teraz, gdzie to rzucamy? Czemu w ogóle, czemu mamy to przerzucać w inne miejsce w ogóle?
Co się dzieje?
Jaki jest cel?
Doknes, ponieważ będziemy musieli zrobić specjalne, rytualne miejsce, żeby to odbyć, okej?
Żebyś ożył!
Tak, żebym ożył. Doknes, idź do swojego domku, zaraz do ciebie dołączę.
A, i będziesz miły do tego!
Tak, będę miły. Słuchaj, Doknes, idź do stołu alchemicznego i zaraz do ciebie dołączę.
Okej.
Przygotuj miksturkę, niezręczną miksturkę, okej? Klarowną, okej?
Dobra, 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 dobra.
Zaraz do ciebie przyjdę. Okej, słuchajcie, widzowie, plan jest taki. Najpierw Doknes będzie robić jakieś takie zwykłe wyzwania, żeby się wkręcił, żeby myślał, że ta misja będzie bardzo poważna. A z czasem będę mu serwować coraz głupsze rzeczy i zobaczymy, jak na to zareaguje. Czy faktycznie będzie chciał mnie ożywić, czy będzie miał dosyć tych głupich wyzwań, które będą testowały jego cierpliwość. Nie wiem, ale zaraz się przekonamy. Subskrybujcie, naprawdę. Ja ile razy muszę przypominać, bo ja cały czas widzę, że nie subskrybujecie. Ej, Doknes, gdzie jesteś? Gdzie ty masz stół alchemiczny?
Na górze.
A, już lecę do ciebie, przyjacielu, przyjacielu. O, super, dobrze, Doknes.
Tutaj przygotowałem.
Nie rzucaj tej mikstury, Doknes, tylko jak ją zrobisz, bo ona będzie potrzebna w specjalnym miejscu, okej? Musimy, Doknes, potrzebujemy kilka...
To znaczy? Ja nie chcę tego pić!
Nie, Doknes, nie musisz ją pić. I rzucisz to na moje ciało, ale musisz to zrobić na specjalnym ołtarzu, Doknes. Takim specjalnym, rytualnym ołtarzu. Zbierz tę miksturę, weź ją, dobrze.
Dobra.
I chodź, Doknes, musimy znaleźć troszeczkę cennych bloków. Zajrzyjmy tutaj może. O, dobrze pamiętam, Doknes, weź to złoto, to złoto będzie ci potrzebne, żeby zrobić grób.
Czym są cenne bloki?
Masz też netherrack gdzieś tutaj? O, oj.
No mam.
Dobra, bierz netherrack.
Byłem w Netherze.
Weź, dobrze, dobrze, super, Doknes, fajnie, że byłeś w piekle. Chodź więc za mną, musimy znaleźć jakiś szczyt, bo to trzeba zrobić na górze, okej.
Szczyt?
Tak, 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 gdzie tu... O, tam jest góra, tam jest góra, tam, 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 chodźmy.
To na tamtej! To jest góra Fuji!
Chodź, Fuji, to jest Doknes, czy ty nazywasz górę w naszym świecie, bo ja o tym nic nie wiem do tej pory.
No to góra Fuji! Widziałeś kiedyś zdjęcia góry Fuji? To ona!
No dobra, Doknes, spoko. O, i dobrze bardzo, że idzie z nami Blue. Bardzo nam się przyda. Chodźmy, chodźmy więc na górę Fuji.
Do czego?
No do wskrzeszenia mnie, Doknes, chyba chcesz przywołać swojego przyjaciela.
Blue będzie miał w tym swoją rolę? Wiedziałem, że to zdolna papuszka.
Blue, stary, tak? Blue...
On wszystkiemu podoła.
Tak, Blue bardzo nam się przyda do tego rytuału.
Prawda, Blue? Tak, ty zawsze się przydajesz.
Chodź, Doknes, chodź. Chodź też, Blue. O, jak ochoczo leci na swój własny koniec, jak dobrze. Ale wiesz, Doknes, Słuchaj, jedno życie musi skończyć, żeby inne się zaczęło, tak to mówią, tak?
Na co?
To jest cykl życia i śmierci, to jest Nirvana, tak? Taki zespół. Chodź, chodź, chodź. O, tutaj.
Coś jak biodegradacja?
Tak! Biodegradacja, Doknes. Bardzo ładne słówko znasz. O, wspaniale. Ej, tu nikogo nie było chyba. Tyle tu jest żelaza. Super. To dobrze, stary, bo ja mam niedobór żelaza, stary, więc bardzo dobrze.
No tak, to góra Fuji.
Zacznijmy od tego, Doknes, że będzie potrzeba tutaj tego, ołtarza, więc weź tutaj wyrównaj lekko teren, okej? Tak troszeczkę tutaj, no Doknes, co ja mam duch!
Ja?
Duch ma robić coś? Wiesz, jak jestem wątły?
Tu.
Wiesz, jak ja mam mało sił? Dobra, kop to, kop to, kop to. Ale trochę szybciej, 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 szybciej trochę.
No, ale...
Doknes, szybciej.
Ja mam to kopać szybciej.
No nie wiem, Doknes, to czemu taki masz słaby kill-off? Taki kill-off na wskrzeszanie przyjaciela.
No...
Trochę wstyd.
Resztę kilofów przegrałem.
Doknes, mówiłem ci tyle razy. Nie buduj kasyna na Ferajnie. Gdzie ono jest?
Nie To nie jest kasyno!
To co to jest?
Obstawiałem zakłady!
Doknes, widzowie, nie popieramy na tym kanale żadnego hazardu, więc Doknes, dobra, jest wyrównane, dobra.
No! Jest
Okej, teraz musisz, ile masz tego złota?
69?
Super, to bardzo dobrze. Zrób teraz te bloczki, bloczki z tego zrób. Masz crafting, zrób bloczki, tak.
Bloczki?
Zrób bloczki złota ze wszystkiego, ze wszystkich. I zrób tutaj taki placyk, taki placyk. Żeby tu było takie złota platforma, na której położysz to ciało.
A bloki złota się robi z samego złota, czy też netherracka?
Z samego złota. Czy ty masz netherrack? A dobra, nie. Same złoto. Same złoto, to bardzo dziwne pytanie.
Mam.
Tak, to zrób tutaj tego platformę, dobrze. Mhm.
Jaką platformę?
No taką 3 na 3. Masz tyle bloków.
Raz?
No. Ile te...
Nie zrobię 3 na 3.
To ile masz bloków? 6? To o, jeszcze, okej, dobra.
Tyle.
O, to wiem.
<laughs>
Doknes, czekaj. Musisz zrobić inny kształt. Musisz zrobić kształt litery T. Kształt litery T. Okej?
Dobra. A dobra, dobra.
Kształt litery T. To musi być T. T
Dobra, dobra.
jak teraźniejszość, bo żebyś nie przyzwał do teraźniejszości.
Te...
T. Dobrze, to jest litera T, Doknes, tak.
O.
I ułóż moje... Nie, nie do końca o to mi chodziło. Ale dobra, niech będzie. I teraz ułóż moje ciało na środku, dobra? Idealnie, symetrycznie, symetrycznie, połóż je. Dobrze, tak, <laughs> w ten sposób.
O!
I teraz, Doknes, po bokach rozstaw tutaj piękny netherrack, okej? To jest ważne.
Nether?
Nie, nie, nie tak, nie tak, nie tak, nie. A, dobra, może być, okej, wygląda też demonicznie. Jest okej. No to...
Czemu to ma wyglądać demonicznie?
Doknes, bo to jest rytuał okultystyczny. Czy ty, Doknes...
Ja... Co jest?
Doknes, czy ty uważałeś na lekcjach okultyzmu?
Okular mistyczny?
O jeny, Doknes.
O...
Nie uważałeś w szkole na lekcjach okultyzmu.
Ja nie mam wady wzroku! To proszę pana!
Dobra, Doknes.
Czemu?
Podpal ten netherrack. Podpal go.
A jak?
Podpal go. No, prawym przyciskiem myszki, Doknes. Nie, nie, ale Blue, Doknes, Blue musi leżeć na tym netherracku.
Czemu? Gdzie?
To jest potrzebne. Musi leżeć na netherracku, musi go podpalić.
Ale on nie może, no bo wtedy...
Doknes! Doknes! Pamiętasz nasze wszystkie wspólne przygody? Wszystkie chwile, które przeżyliśmy razem? Pamiętasz, jak było fajnie?
Ale mam poświęcić blue, wiesz ile razy już musiałem szukać nową z niebieskim kolorem?
Nie chcę tego ponownie. Doknes, to i tak jest podróbka podróbki podróbki. Sam o tym mówisz.
Nieprawda! To jest podróbka podróbki, podróbki, podróbki!
Podpal ją!
Nie mogę! To jest blue!
Cholera.
Tyle przyszedłem z nim jakby...
Doknes, tyle przyszedłeś z tą podróbką? Ile ją masz?
No od 2 dni.
No właśnie, Doknes.
Od 2 dni.
A my od kiedy się znamy? Od szóstej, Doknes, 6 lat mieliśmy. W szkole baletu się poznaliśmy. Tyle przeżyliśmy, podpal go.
Nie poznaliśmy się w szkole baletu.
Nie musisz tego wypierać. To są piękne wspomnienia.
Dobra, ogarniesz mi za to dwie niebieskie blue.
<laughs> Dobra. O nie! Dobrze!
To się nazywa robić biznes!
Dobrze! <laughs> Ej, nie, nie, nie gaś, nie gaś, nie gaś! No i stary, na marne to poszło, no i po co to zrobiłeś?
A! Jak poszło na marne?
No poszło na marne, po co spaliłeś to blue i zgasiłeś?
No nie! No bo, a po co się ma palić dłużej?
Doknes! Zesrało się wszystko! Doknes!
Jak się zesrało?
Zabiłeś blue bez sensu, teraz musimy iść po twoje diamenty, no chodź!
No nie, nie mów tak nawet!
Idziemy po twoje diamenty, chodź, no musimy coś innego poświęcić jak blue.
Czemu po moje diamenty?
No bo zgasiłeś wieczny ogień.
Ej, w coś mnie wkręcasz!
Nie, nie wkręcam cię, Doknes. Oczywiście, że cię nie wkręcam.
Chciałeś ty...
Czemu sugeruję, że cię wkręcam?
Czy ty mnie oszukałeś, Symblu?
Nie, Doknes, po prostu zgasiłeś ogień. Ogień życia, który miał przenieść się na moje ciało. Doknes, chodź, idziemy po twoje diamenty. Potrzebujemy równo 16 diamentów. Masz tyle?
No, ty widziałeś moją skrzynkę i wiesz, że mam 16 diamentów.
Nie, co ty? Co? Akurat masz 16 diamentów. Stary, to idealnie.
No przecież widziałeś moją skrzynkę!
To jest przeznaczenie. To jest przeznaczone, żebym ja żył, Doknes, na tym serwerze. Super.
Resztę przegrałem!
Doknes. No dobra, to otwieraj to. Dobra, super. Otwórz w takim razie tutaj skrzyneczkę. Dobra, o faktycznie masz 16 diamentów. Ej, wiesz co, bo to się przydałoby też 5 emeraldów, wiesz? To zwiększy szanse.
Ale nie!
To zwiększy szanse. O, to zwiększy szanse.
Ale to czym potem będę... Czym potem ja jestem niewypłacony?
Ja nie wiem, Doknes, a spokojnie, odpracujesz to. Chodź, chodź, chodź. Chodź, dobra, czekaj, jeszcze tak myślę. Może by jeszcze się przydało coś, wiesz, na ten grób, żebyś spalił na tym grobie.
Co to znaczy? Nie.
O, ten klej, zapas twojego kleju, weź to wywal.
Czemu mój klej?
Doknes, Doknes, uzależnienie, chodź, idziemy. Idziemy, spalisz to.
To nie jest uzależnienie, ja po prostu mam dużo rzeczy do sklejenia.
Trzeba spalić klej. No dobrze, to zaraz skleimy moją duszę z ciałem, nareszcie! Bo Doknes, myślisz, że bycie duchem jest miłe? Oj nie, panie kolego, to jest najgorsza rzecz, jaka mi się przytrafiła. Jesteś cały obślizgły, przenikasz przez bloki, nie przyjmują ciebie w żabce, nie możesz nic kupić. Mówią, duchów nie obsługujemy. Myślisz, że to jest fajne, Doknes? Chciałem zjeść panini sobie z cebulką i cheddarem. I co, myślisz, że mogę? Nie! Duchom nie sprzedajemy panini. Tak mi powiedziała pani w żabce. To nie jest wesołe.
Tak ci powiedziała?
Tak mi powiedziała Doknes, więc żarty się skończyły. Muszę odzyskać moje ciało. Muszę zjeść tę bułkę z serem.
A potem odzyskasz dla mnie papugę, prawda?
Potrzebuję jej.
Dwie.
Pogadamy o tym, pogadamy, Doknes, o tym.
Okej, okej. Wierzę ci, dealer, na słowo, no bo powiedziałeś w końcu, że jeżeli cię uratujemy, to będziesz miły.
Tak, będę miły, ale nie znaczy, że będę twoim pantoflem, Doknes.
Już zawsze będziesz miły, więc miły, miły dealer.
Dobra, zapal tutaj. Zapal tutaj wszystko, okej. Dobrze, bardzo dobrze, Doknes, bardzo dobrze. I teraz, słuchaj, O! Podpaliłem się, to dobrze! Zaczynam, stary, mieć cechy człowieka, bo się podpaliłem.
Uuu!
Do niedawna się nie mogłem podpalać, bo jestem duchem.
To może nie musimy używać moich diamentów.
<clears throat> Nie, musimy, Doknes. Słuchaj, musisz teraz czaczę zatańczyć. Najważniejsze, kliknij B, mam takiego moda, że możesz tańczyć.
Czacze?
Tak, musisz zatańczyć czaczę. Zatańcz czaczę.
Na grobie. Musisz przez 10 sekund tańczyć tak, Doknes, to jest bardzo ważne!
Dlaczego? A to jest konieczne do tego?
Doknes, żebym przeżył. Musisz zacząć tańczyć czaczę i przez 10 sekund śpiewać, że jesteś ziemniakiem.
I mówisz, że to jest naprawdę niezbędne.
Tak, Doknes, ja czytałem to w podręczniku okultyzmu. Słuchaj, tu jest napisane, twój najlepszy przyjaciel.
Co mają do tego
Doknes, ale to było napisane, najlepszy przyjaciel. Doknes, było napisane, że najlepszy przyjaciel to zrobi. Doknes, jesteś moim przyjacielem.
Co mają do tego okularnicy?
Doknes, nie wiem, nie pytaj mnie. Tak było napisane w tej przeklętej książce. Tańcz czaczę i udawaj kurczaka. 10 sekund, Doknes. Dajesz.
Nie umiem udawać kurczaka, ale czacze?
Tańcz czaczę i rób...
Tak się tańczy, czacze?
Tak, dokładnie. I rób ko, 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 ko.
To jest Koko!
Ko, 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 ko.
Koko, koko, ko!
Dobrze, Doknes.
Koko, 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 ko!
Czuję, jak powoli moja dusza wpływa do ciała. Dobrze, Doknes. Okej, starczy, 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 starczy.
Ko!
Bo będzie stary za mocno.
Dobra, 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 dobra.
Za mocno wiedzie. Dobra, Doknes. Teraz słuchaj, musimy przejść do kolejnego etapu. Ej, idealnie, idealnie, Doknes, to będzie burza, Doknes. Zaraz będą pioruny. Musisz iść, zrobić, musisz walnąć piorun w moje ciało, Doknes.
Nie.
To jest ważne. Chodź szybko, biegnijmy, bo jak przestanie padać, stary, ten deszcz i przestanie być ta burza, to już nigdy mnie, stary, nie odwołasz, w sensie nie przywołasz, będziesz trzeba palić nową papugę.
Piorun? Po co? Gdzie biegniemy? Gdzie biegniemy?
Chodź szybko do twojego domku, masz miedź?
Miedź?
Miedź, miedź przez dź, dź, dź jak dźganie, dźganie ciała.
Miedzi! Mam miedź. Mam miedź.
Chodź, dobrze, to stary, za chwilę z tej miedzi będziesz chciał zrobić piorunochron. I ten piorunochron musisz ustawić mi na czole i w to czoło, albo nie, nie, musisz ustawić, stary, na moich pośladkach i w te pośladki musi walnąć piorun, żebym ożył.
Między oczy ci postawię.
Dobra, też zadziała, mam nadzieję. I Doknes, to już będzie prawie wszystko, co trzeba zrobić, żeby mnie przywołać. Naprawdę, prawie, prawie, bo jeszcze będzie kilka małych rzeczy. Ale spokojnie, zaraz się przekonasz.
Co będzie?
Zaraz się przekonasz, Doknes.
Okej.
Po prostu piorun. A i słuchaj, od razu weź bloki do zrobienia posągu. Musisz zrobić mój posąg. Dokładnie z takich bloków, jaki jest mój skin. Pamiętasz mój skin, Doknes? Jak wygląda mój skin?
Tak?
Dobrze, czemu ci nie ufam? Zabrzmiałeś, jakbyś się zawahał. Doknes, pamiętasz jak...
A czemu miałbyś mi nie ufać?
Dobra, Doknes, to zbierz jakieś bloki, z których zrobisz mojego skina i spotkamy się zaraz przy moim grobie, okej? Znaczy, przy ołtarzu, okej? Ja jeszcze idę po kilka rzeczy do mojego domku.
Aha.
Dobra, Doknes, to szukaj bloczków, zaraz się widzimy. Uuu. Dobra, słuchajcie, jest coraz bardziej grubo. To mnie dziwi, że Doknes nadal w to idzie. Tańczy czacze na moim grobie. O Boże, ale dupło. Udaje kurczaka i nadal w to leci. To jest piękne, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że szczerze mówiąc, już będzie protestować się buntować. Ja, żeby dodać dramaturgii, przyniosę jakieś rzeczy z mojego domku. Wiecie, takie ulubione rzeczy zmarłego. I zaraz będę prosić go, żeby zrobił ten pomnik i żeby we mnie walnął piorun. I wtedy jakby przyznamy się, że to jest prank. Mam nadzieję, że nie zabije mnie, ale o tym się możemy zaraz przekonać. Może jakaś kapusta się przyda i moje ulubione krzesełko. Niech będzie coś bardzo głupiego. Ja chcę, żeby on w to po prostu poszedł na pełnej.
O, i zestaw farb. Czemu nie? Tak, to jest zestaw rzeczy, które potrzebujecie, żeby ożywić dealerka. Zestaw farb, krzesło z jabłka i tona kapusty. Boże, ale nawala ten deszcz. I pioruny! Doknes, super, już czekałeś na mnie. Buduj pomnik, doknes, tutaj, nad głową.
Jak pomnik?
Zacznij budować pomnik. Pomnik mnie, doknes. Prosiłem ciebie, że tu pomnik mnie. Myślałem, że jak tu przyjdziesz, to będziesz budować, stary. Nie mamy całego dnia.
A, ale co mam zbudować konkretnie?
Buduj, buduj. Pomnik dealerka. Musi być tu pomnik.
Dobra, to na przykład...
Dobra, tak, tak. No, co to jest? To stopa, tak? To buduj, dobrze. Okej, nie jest źle. Takie mam więcej buty, no. Takie mam mniej więcej buty.
Zaraz.
Co ty robisz?
No próbuję cię zrobić.
Cześć, co? Doknes, co to jest? Czemu mi mordę zamurowałeś, doknes?
No.
Nie do końca jestem pewny, jak to ma wyglądać jak pomnik. To wygląda bardziej jak doknes korona jakaś szara? Czy ze szarą eminencją?
Nie.
Czemu mam trzy nogi, doknes? Co ty robisz?
Znaczy, no próbuję cię zrobić.
Dobra, okej, już zacznę to widzieć. To są nogi, dobra. Aha, trochę dziwny dobór kolorów, doknes. Chyba się średnio <gasps> postarałeś. Cześć, co to jest? Czemu mi beboch robisz, doknes?
Nie, no próbuję ciebie zrobić.
No widzę, jak mi oponkę zrobiłeś. Piwny brzuszek, jak ja piwa nie piję, doknes.
Nie, nie chodzi o to. To jesteś ty.
Co jest? Co to jest? Doknes, to jest moja twarz?
No tak, no ja nie umiem ładnie budować.
O Jezu.
Nie miałem innych kolorów.
Właśnie widzę, właśnie widzę.
Więc ciebie no tylko tak cię mogę zrobić.
Dobra, niech będzie, niech będzie. Dobra, doknes, niech będzie, ale szczerze mówiąc, trochę mnie zawiodłeś, doknes. Myślałem, że stać na więcej.
Ale czemu nie mów tak?
Dobra, musisz wrzucić te moje ulubione przedmioty za życia tutaj, do ogniska. Położyć ten piorunochron. Doknes, masz piorunochron?
Tak. Tutaj, tu.
Dobrze, połóż go na czole, połóż go na moim czole, okej?
A, na twoim czole.
Tak, na moim czole.
Wyglądasz jak jednorożec.
<laughs> Wiem, doknes, wiem. Ja odrodzę się, słuchaj, jako jednorożec. To będzie wspaniałe. I słuchaj, musisz teraz...
Dlatego będziesz miły?
Tak, wrzucaj kapustę i w ciągu tego wrzucenia kapusty powinien walnąć piorun, a ty przez cały proces wrzucenia kapusty zapraszaj do subskrypcji mojego kanału.
Co?
Tak, doknes, wrzucaj kapustę i mów: subskrybujcie kanał Dealerka, subskrybujcie!
Nie! Nie! Dealer, ty mnie na pewno wrabiasz.
Dajesz, dajesz.
Teraz jestem już w 100% pewien.
Nie, doknes. Doknes, ja cię wyrabiam. Doknes, to nie są żarty, zobacz, jestem duchem. To jest moje martwe ciało. A ty jeszcze sobie
No ale takiego...
śmiesz tutaj tak mówisz, sugerować takie rzeczy.
Już ci wcześniej zaufałem!
Co myślisz, że dla jaj bym ci kazał udawać kurczaka?
Moja papuga spłonęła!
Doknes, wiem i to jest tragedia. I razem będziemy ją opłakiwać, jak będę żyć. Ale najpierw mnie ożyw, doknes. Wrzucaj kapustę i każ widzom subskrybować kanał.
Do ognia?
Do ognia, tak, wrzucaj kapustę do ognia i krzycz: subskrybujcie Dealerka!
Nie, nie, to jest jeszcze gorsze.
Subskrybujcie.
Nie wierzę. Dobra, jak zrobię to i to jest ostatnie, co robię.
Doknes, tak, to jest zadanie zrobię i wtedy się przywołam, naprawdę. Walnie piorun, dupnie i będę tutaj.
Tak, już w następną rzecz nic ci nie uwierzę, bo na pewno mnie wkręcasz.
Nie wkręcam cię, doknes. Oczywiście, że nie wkręcam.
Dobra.
Dajesz, zrób to.
No dobra.
No, co mają robić?
Subskryb...
Tak, co? Subskrybujcie!
Gdzie?
Dealerka!
Dealerka.
To działa, Doknes!
Klej też? To działa?
Tak, klej też musisz rzucić, klej też musisz rzucić. Co jest grane?
Wow! Co jest?
Co się stało?
A!
Co się stało?
Dealer?
Ej.
Dealer, to ty?
To nie jestem ja, Doknes. Ja jestem tutaj. Doknes, nie wiem, jak to powiedzieć, ale to jest, czekaj. To jest dealer od tyłu! Ej, Doknes, czemu mnie przywołałeś, ale od tyłu? O co ci chodzi?
Ja?
Doknes!
Ja nie wiem, ja robiłem to, co mi kazałeś!
Dobra.
Wyrzucam to też, może trzeba jeszcze to wyrzucić!
Czekaj, czekaj.
Twoje ulubione farby!
Spytałem się, o co chodzi. Doknes, schrzaniłeś mojego skina i przywołałeś dziwnego mnie. Witajcie. Mwahahahaha. Doknes. To jest dealer od tyłu, zobacz! Dealer!
O nie!
Tak! Ej, to co my z nim robimy? Za mną. Ej, Doknes, o co chodzi z nim?
On się nie odzywa w ogóle?
No napisał mwahahaha. To brzmi, jakby był jakiś złowieszczy. Czemu on jest złowieszczy? Przecież to jestem ja, tylko że na odwrót.
Ale to miałeś ty się zespawnować i miałeś być miły, jesteś tak miły, że się nie odzywasz?
Wiem, ale Doknes, zdupiłeś skina i jestem odwrotny. Na to wygląda?
A faktycznie, to jest to, co ja zbudowałem!
No właśnie tak.
Innymi kolorami!
Nie wiem, czemu mnie to trochę niepokoi, Doknes. Zwłaszcza te czerwone oczy mnie niepokoją. Ale nie, dobra, git. Może będzie z nim wszystko dobrze.
Ale to nie miałeś to ty być nim?
Nie wiem, stary. Nie mam bladego pojęcia.
Teraz nie wiem, co się stało. Który z was jest który? Który jest prawdziwy?
No ja jestem prawdziwy! A.
O co ci chodzi?
No dobrze, pytaj go. O co ci chodzi?
Co?
Ej!
A!
What the hell? Czemu cię zabił, jak go spytałeś? Ej! Co ty wyprawiasz? To jest co najmniej dziwne, Doknes. Dobra, wiesz co? Ja może go po prostu zabiję. Wezmę siekierkę, walnę go, stary, i będzie po problemie. Co to za uśmiech? Ej! Mam ja hita! Okej, to mi się wcale nie podoba, stary. Mam bardzo złe przeczucia. Widzowie, subskrybujcie ten kanał, a my będziemy musieli rozwikłać tę zagadkę. O co z tym biega?